Siema, dzisiaj pokażę wam prywatny serwer Metin2 NiceMT2. Jest to serwer Hamachi. Od 2 dni jest testowany przeze mnie i mojego kolegę tutaj właśnie biega. Więc tak, to może ja pokażę najpierw handlarzy. Tak, tutaj mamy handlarza z zbrojami, stalki. Stalki mamy, sokoła, dodam tarczę na każdą postać. Na każdą postać zostanie dodana znaczy się tarcza, przepraszam. Tutaj mamy szósty i siódmy bon. Bony, szósty i siódmy bon są wysokie. Jak widzimy, tutaj mamy 300 plus siły, 300 plus 300 siły plus i wartość ataku plus 250. Mamy także 15 KHP plus. Tutaj do szósty i siódmy bon zwiększyłem i jest teraz 10 KHP, nie 4, tylko 10. Jest także dodana odporność na każdą broń. Tutaj widzimy, mamy odporność na miecze 30%, ale jest trudno wsadzić, bardzo trudno wsadzić to 30%. Tak, mamy silny przeciwko surom jest plus 120%, na każdej postać jest ten i 15% ABS-a. Tutaj mamy miecz, sztylety i broń na 65 level. Tutaj jest partyzany, robi się o taki miecz. Chwilkę, zobaczę, może metalem się to ulepszyć. Nie da się. O, nie da się. Ale to może zobaczymy sztylet Zin. O właśnie, ze smoczych noży robi się sztylet Zin. Jest tylko 27% ulepszenie, ale ulepszenie kosztuje jest bardzo tanie. Więc okej. Widzicie, spalił. Mało procent jest na ulepszenie. Teraz do handlarza różności, ale tutaj jest tylko zmieniona cena KD. On zostanie przerobiony. To wszystko zostanie usunięte, ponieważ te skille dostaje się od razu. Od tego. No a i kowal, właśnie kowal. Kowal jest bez ulepszaczy. I widać. I tak, przejdziemy może do expa. Exp na serwerze jest bardzo wysoki. Jak widać, teraz mam setny level. Setny level. I exp jest bardzo wysoki, bo patrzcie.
O, i mamy 10% z jednego. I no. Więc bez problemu można wbić 127 level na pieskach. No i teraz PvP. Zdemonstruję, jak tu się walczy. O, że to jest serwer PvP for fun. Razem z moim kolegą Rafałem pokażemy wam, jak wygląda PvP na serwerze. No i dead. I widać, krytyki wchodzą, DMG jest bardzo duże, więc potem można powiedzieć, że to serwer jest PvP. Więc zapraszam, spolszczenie i sieci Hamachi będą podane w opisie filmu. No to na razie i zapraszam na serwer. Narka.